Dobry wieczór, witam wszystkich. Po pierwsze gratulacje dla całego zespołu za to, że utrzymali w trudnym momencie tą końcówkę. Myślę, że fajnie się gra i łatwo idzie, kiedy jest plus 15, 17 i nie ma presji. Tutaj na tej hali w Warszawie naprawdę ciężko się gra i myślę, że nie jeden zespół będzie miał tutaj problem wygrać. Ze względu na to, jak gra Legia, ze względu na to, jacy są kibice. Dlatego jeszcze większe słowa uznania dla mojego zespołu za to, jak walczyli, jak pokazali charakter w tej końcówce, że każdy mógł dołożyć cegiełkę. Gratulacje. Co do samego meczu, to myślę, że to nie było najlepsze widowisko pod względem koszykarskim, ale sporo emocji i to też jest fajne. Dziękuję bardzo.
<clears throat> Dzień dobry. No, trener praktycznie wszystko powiedział. <clears throat> Do połowy, tak praktycznie trzy kwarty realizowaliśmy założenia i tak naprawdę prowadziliśmy już w pewnym momencie 20 punktów i w pewnym momencie nie mogliśmy zebrać piłki po dobrej obronie, oni ciągle dobijali. Ja złapałem faul techniczny, później oni właśnie stali na wolnych i się zatrzymaliśmy. I Legia trzeba pogratulować za to, że wrócili do meczu, bo już naprawdę, naprawdę byli daleko. I tak jak trener powiedział, końcówkę wytrzymaliśmy i to jest największy plus dla nas. Takie zwycięstwa na pewno bardzo smakują, budują zespół i cieszymy się. Przed nami kolejne mecze, przed nami kolejny tydzień pracy i musimy już myśleć o następnym meczu.
Teraz czas na pytania i przypominam, żeby się przedstawić przed pytaniem. Proszę.
Dzień dobry, Jakub Bojczyński z Przeglądu Sportowego. To może do Marcina pytanie, ile razy z tamtej klepki rzucałeś, z której dzisiaj punkty zdobyłeś zwycięskie, bo chyba znasz tą halę znakomicie, prawda?
No, myślę, że bardzo dużo. 3 lata tu grałem, także kosze mam obrzucane i dobrze się tu czuję. Tak naprawdę nie było mnie tu już 8 lat bodajże, odkąd Polonia przestała istnieć, także fajnie było tu wrócić, spotkać się z warszawskimi kibicami. Naprawdę, cieszy zwycięstwo.
Do trenera mam jeszcze od Michała Chylińskiego, który nie grał, ale siedział na ławce, co mu dolega.
No, stwierdziłem, że wygramy bez niego. Nie, tak na poważnie oczywiście. Kontuzji doznał na treningu 2 dni temu. Pośliznął się po prostu, troszeczkę podwinęła mu się noga i niestety dzisiaj nie mógł po prostu być w dyspozycji, która by mu pozwalała grać w dyspozycji meczowej. Dlatego podjęliśmy taką decyzję tak naprawdę przed samym meczem, kiedy wszedł na rozgrzewkę, że to nie ma sensu i jeżeli zawodnik i fizjoterapeuta są pewni, że to może się pogorszyć albo że to nie jest w kierunku tego, żeby pozwoliło mu grać, to cieszę się, że kapitan mógł chwilę odpocząć.
Olga Przybyłowicz-Pap. Panie trenerze, co było kluczowego w tej końcowych minutach, gdzie rzeczywiście ważyły się te losy? Czy to, że pana zespół wrócił do takiego bardziej reżimu taktycznego, czy jakieś inne elementy zadecydowały o tym zwycięstwie?
Ja myślę, że przede wszystkim ważne było to, że mimo tego, że tam było -5 w pewnym momencie, 3 minuty do końca meczu, my zagraliśmy to, co mieliśmy egzekwować i to, co robiliśmy w pierwszej połowie i w pierwszej połowie trzeciej kwarty, czyli większą intensywność grania w ataku. A dzięki temu ja myślę, że zespół Legii miał troszeczkę problem, złapali 4 faule, a i potem myślę rzuty wolne tak naprawdę i to, że wykorzystywaliśmy dobrze sytuację w grze 1 na 1, czy Mateusza Zębskiego, czy Chrisa Clyburna, czy Adama Kempa, to zadecydowało o tym, że wróciliśmy do tego meczu. Potem bardzo dobry rzut Michała, dobrze zagrany pick and roll. To po stronie ataku, jeżeli chodzi o obronę, to myślę, że w takim momencie najważniejsze jest zbiórka. Zbiórka i gra 1 na 1. Sebastian Kowalczyk minął Doriana Szyttenholma na topie, ale takie jest założenie. On ma nie dać rzutu za 3 punkty jako wysoki po switchu. Natomiast pomoc nie była wystarczająco dobra. No i był remis. Cieszę się, że wygraliśmy. I tyle.
Marek Syliński, Polska Agencja Prasowa do Marcina. O czym rozmawialiście z rozgrywającym Waltonem, bo to dosyć długo tam po meczu staliście na środku boiska, co on panu mówi?
Znaczy nawzajem, my gramy na tej samej pozycji, także mamy podobne spostrzeżenia na temat koszykówki i powiedzieliśmy sobie, że sami musimy nawzajem się wspierać i supportować się, bo jesteśmy odpowiedzialni za zespół, gram na takiej pozycji newralgicznej, więc to tylko były słowa wsparcia jeden do drugiego. Wydaje mi się, że tak to powinno wyglądać w prawdziwym zespole.
Gratulacje do Astorii. Daliśmy im taki prezent dzisiaj w Warszawie. No, szacunek, gratulacje, oni grali swoje, mali większe charakteru i wygrali. Tych pierwszych 25 minut to jest najgorszych 25 minut w mojej karierze i miałem Akademię Minibasket. To jest katastrofa i kompromitacja, jak zagraliśmy tych 25 minut. Potem był powrót, zmienialiśmy troszeczkę ten fokus, zawodnicy zmieniali fokus, zagraliśmy co większe, ale kiedy mieliśmy 5 punktów przewagi, nie mieliśmy takich weteranów, jakby stali na pójki i tak mówić, utrzymać to. Ten zespół ma problem i mam nadzieję, co szybciej go neutralizujemy i będzie wyniki. Jak nie zmieniamy to, to będzie walka o utrzymanie. Dziękuję.
Gratulacje dla Astorii. Przegraliśmy przez pierwszą połowę. Dziękuję.
Czy są pytania?
Muszę się przedstawiać.
Nie.
Trener powiedział, że jeżeli nie zmienicie, to będzie walka o utrzymanie. To chodzi o personalia czy coś?
Wszystko. Głowa. Przede wszystko tych zawodników, jakie mamy. A i sami zawodnicy, jak nie dają radę, będzie zmiana.
Mam pytanie o tą ostatnią akcję, bo Sebastian Kowalczyk mógł rzucać, miał tą drogę otwartą do kosza, ale oddał na obwód, bo rozumiem, że pan tak rozrysował, no ale czasami nie da się przewidzieć tak sytuacji. Może lepiej było...
No i to był otwarty rzut. Co jest różnica? To był rzut na wynik. Nie przegraliśmy dla tego rzuta. Przed tego Linowski miał 2-3. Z takiej samej pozycji. To jest fajny rzut. Sebastian wiedział go. To jest jego decyzja i ja nie mam żadnej pretensji do tego. Może i on odpowiedzieć, co myślał tam na temat. To jest otwarty. Otwarta 3 daje wynik.
To jeśli można do Sebastiana jeszcze pytanie, już nie o tą akcję, ale ja nie rozumiem, jak po tak dobrym, wyrównanym meczu z Anwilem wchodzicie na mecz z Astorią i jakby ta atmosfera, nie wiem, w głowach, no nie wiem, jakby jest zupełnie inny zespół, tak?
No to dobre pytanie.
Jest to dla mnie absolutnym zaskoczeniem dzisiaj. Abstrahując od porażki, chodzi mi o nastawienie do meczu, tak? Po takim spotkaniu z Anwilem.
Pyta pani, jakie było nastawienie przed meczem?
No, skąd się to wzięło, tak? Dlaczego tak się sytuacja ułożyła?
Jakbym wiedział, to byśmy tak nie zaczęli tak spotkania, więc... No nie wiem, nie mam pojęcia. Nastawienie było bojowe, chcieliśmy wygrać pierwsze spotkanie w tym sezonie ligowe i nastawienie jak zawsze, że wychodzisz i walczysz, a wyglądaliśmy jak... W sumie nie wyglądaliśmy. I dlatego przegrywaliśmy 20 punktami. Jakbyśmy wiedzieli, o co chodzi, no to byśmy to przewidzieli i nie zaczęlibyśmy tak. Nawet sam trener wspomina, że koszykówka to jest przewidywanie. Nastawia nas na to, żebyśmy nie chodzili jak takie zombie i nie zaczynali jak tak spotkania.
I zaczynamy każdy mecz.
I zaczynamy każdy mecz.
To będzie jutro bardzo fajny trening.
No, tyle.
To jest.
Jeszcze tylko jedno pytanie. Ja mam o Sosę, bo nie było go dzisiaj w składzie. Jak długo jego nieobecność potrwa? Znaczy, jaka jest przyczyna?
6 dni. 6 dni. Ma początek tak, muscle tear.
Naciągniętą łydkę.
Tak. I Kiwilsia i Niżo będzie jeszcze 10 dni.